The Rock jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Jest nawet bogatszy niż Tom Cruise i Jackie Chan razem wzięci. Ale to dopiero początek tego, co zamierzam ci pokazać. Ten człowiek to Dwayne Johnson. Jest niezmiennie najlepiej opłacanym aktorem w Hollywood. Zarabia od 20 do 30 milionów dolarów za film. A niektóre kontrakty obejmują udział we wpływach kasowych. Co więcej, jego marka tequili przekształciła się w firmę wartą miliardy dolarów, co znacznie zwiększyło jego fortunę. Ale to nie wszystko. Scala jest właścicielem kilku luksusowych nieruchomości, w tym rezydencji w Georgii o wartości 10 milionów dolarów, 28 milionów dolarów w Beverly Hills i kilka nieruchomości na Hawajach. Często lata prywatnym odrzutowcem i posiada jeden z najdroższych samolotów na świecie. A teraz najciekawsza część. Jeśli zsumować wszystkie jego aktywa, całkowita wartość netto Dwayna Johnsona wynosi ponad 800 milionów dolarów. Napisz komentarz Skala, jeśli lubisz tego aktora.